To jest absolutnie szalone. Jedziemy w Bieszczady. Pokręcimy się rowerkiem. Zobaczymy, jak wygląda.
Mam ochotę, a, a, na przygodę.
Jedziemy w Bieszczady. Moi drodzy przyjaciele! Tutaj podróże z ekspertem, ciąg dalszy wyprawy, nowej wyprawy. Więc tak naprawdę początek wyprawy, nie ciąg dalszy. Oto Witold.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To jest Witold, witam ciebie. Masz. A to jest ekspert, czyli ja. Też mnie przywitaj.
Witam cię, ekspercie, na tej niesamowitej wyprawie.
No. <laughs> Dziękuję. Jedziemy rowerami, z rowerami. Oto nasze rowery. I gdzie my będziemy jechać? Gdzie my się znajdujemy? Znajdujemy się, otóż znajdujemy się w województwie podkarpackim. A dokładnie gdzie? San. Nok? Nie, nie Sanok, już dalej, Lesko. Jesteśmy w Lesku i jedziemy w Bieszczady. Jest, jesteśmy właściwie już w Bieszczadach. Jedziemy do Wetliny przez Polańczyk, wcześniej Solinę, może zobaczymy tamę w Solinie. No i tyle w tym temacie. Zbieramy graty i jedziemy! Jesteśmy w Lesku. Oto są ruiny synagogi.
Nie, takie powiedziałbym całkiem dobrze zachowane ruiny.
Synagoga w Lesku. Całkiem fajnie wygląda. Przeczytajmy, co jest napisane. Napisane jest... Powstała prawdopodobnie w siedemnastym wieku. Czyli w tysiąc sześćsetnym ileś tam. No. Podróże z ekspertem. Z nami nie zabłądzisz. Witoldzie, o co pytasz?
Ja się zastanawiam, co jest na szczycie tej baszty, na tym maszcie. Czy to jest litera L, czy to jest jakiś...
Dokładnie tam. No tam są jakieś...
Ale tak myślisz?
Nie, to nie. Tutaj mamy cyrografy hebrajskie.
Nie, nie, ja się pytam o na maszcie, tak jak flagę mamy.
A, to to nie jestem w stanie ci powiedzieć, co to jest.
Wygląda jak...
Może wy wiecie.
Zbliżamy się do zamku w Lesku z tysiąc pięćsetnego któregoś tam roku. Oto park z tych czasów. Zabytkowy park. O, ale trzęsie! O,
Dobra, moim zdaniem to... Nie, dobra, to jest amfiteatr.
tu mamy amfiteatr z piętnastego wieku.
To jest amfiteatr, czyli to jest zamek.
Czyli tam jest, czyli to jest zamek.
To jest zamek.
Tam jest zamek. Musimy zobaczyć, jak to wygląda. A więc mamy to. Zamek w Lesku, szesnasty wiek. Obecnie znajduje się w nim pensjonat. No i co?
No, mówiąc szczerze, ta synagoga mi się bardziej podobała.
Nic szczególnego. Czy szczególnego jest fajny, wygląda tak jak grecki troszeczkę klimat przypomina. Ale generalnie mogłoby być tutaj jeszcze morze i to by miało swój urok. No teraz obecnie już, już jest pensjonat, tak. Pensjonatem już jest. Co ty sądzisz?
Jestem zachwycony, porażony, nie mam słów.
Bez komentarza, tak?
Dokładnie.
Nic szczególnego według ciebie. A uważam, że on ma jednak jakieś pewne walory artystyczne posiada. Zobacz chociażby te okiennice piękne, których nie ma.
Beautiful.
Oto rzeka San. Super rzeka San. I most zwodzony na Sanie.
Nie.
Za jakie grzechy tak wysoko tam? Za jakie grzechy? Pytamy się.
Ktoś był niegrzeczny widać w tym roku.
Mikołaj dał wrózgę? Nie dał. Wysoko będzie, wysoko. Bardzo wysoko. Tam daleko. Bardzo wysoko. Bardzo wysoko, bardzo. I kto opada z sił? On! On! On!
Dobra, ja też, kurde. Co by nie było. Walcz! Walcz, mówili! A zmienię przerzutkę. O! Kurde. A. No nie wiem, nie wiem. Ale sapie. Wiadomo jak. Walcz! Dalej jedziemy. Ile bierzesz?
Nie, nie sprzedaję. Do kamery.
Ile bierzesz?
Nie.
Do kamery nie chcesz. Hello, tutaj podróże z ekspertem. Zaczynamy kolejną przygodę. I wylądowaliśmy w, w szczerym polu. Prawie. W każdym razie jesteśmy już w Polańczyku. Nigdy, nigdy tutaj nie byłem. Nie mam pojęcia, gdzie jechać. Jedziemy w stronę Wetliny. Jest wesoło. Tam jest zalew Solina. Wziąłem, zabrałem ze sobą wędki. Zobaczymy, czy cokolwiek w tym zalewie, e, chciałem powiedzieć w zalewie octowej, czy, czy w tej Solinie, w zalewie Solina, cokolwiek pływa, typu ryba jakaś. Jestem strasznie zmęczony, jechałem tutaj ponad siedem godzin. Do tego gadam bzdury. Zresztą bardzo często gadam bzdury, bo jestem zawsze zmęczony. Dziękuję. Eee, no to ruszamy w trasę. Siódma rano, a już taki, taki gorąc właściwie. Ale zobaczcie przede mną, co, co, co jest w ogóle. Co się znajduje. Przepiękny widok na Solińskie Jezioro, zalew Solina.
I co? Sikasz, tak?
Tak, tak, właśnie jest. Tutaj ozna oznaczy oznaczyłem teren i teraz wiadomo, że mój.
Z ręką w powietrzu. Nieprawda, bo mój. Ja zrobiłem to wcześniej.
Nie no, ja obsikałem, że mój.
Ja wcześniej to zrobiłem rok temu.
Nie czuć, nie czuć.
<laughs> Czuć. No cóż. No cudny widok, naprawdę. Taki widok z rana. Jak śmietana. Pięknie. Włączyła się sama, proszę Państwa. Tak, włączyła się, ale dlatego, że jesteśmy w tym pięknym miejscu. Oto w Polańczyku, za Polańczykiem Solina, Zalew Solina. Jak twoje podniecenie?
No tak, na unormowanym poziomie, natomiast miejsce pięknie, chętnie bym odwiedził je w słoneczną pogodę z dużą ilością alkoholu.
I to jest dobra propozycja na kolejny wypad z nami. Zapraszamy! Prawda?
Podróże z ekspertem, zapraszam. <laughs>
<laughs> Tak jest.